Siemano, witam Was serdecznie. Zakładaliśmy już czereśnie, zakładaliśmy już porzeczki, przyszedł czas na winogrona. Też bardzo fajna przynęta, klenie jaziaki spokojnie to pobierają. Czasami czereśni i wiśni nie ma, a winogrona najczęściej zawsze dostaniemy w sklepie i to też się bardzo fajnie sprawdza. Też to przypomina fajne owoce, ikrę i tak dalej. Też ryby na tym żerują i warto spróbować, także na rodzynki. Spróbujcie na rodzynki, też można złowić rybę. Łamiemy schematy, poznajemy nowe doświadczenia i warto tego spróbować. Oczywiście winogrona można sobie wybrać takie, żeby pasowało nam do haczyka. Tu mam znacznego rozmiaru haczyk, głęboki łuk kolankowy, haczyki ósemki, dziesiątki. Spokojnie te owoce pomieszczą, ale warto właśnie sobie wybrać takie średnie winogrono, żeby pasowało nam do tego haczyka. Te winogrona ze sklepu, one są naprawdę mega twarde, wytrzymałe, nie mają pestek, więc nic tutaj nie przeszkadza i świetnie się to sprawdza na łowisku. Warto naprawdę to sprawdzić i spróbować. Często można się zaskoczyć. Wiele wędkarzy łowi na wiśnie i wiśnie już nikogo nie dziwią, ale cała reszta owoców jest omijana, a warto tego spróbować. Zwróćcie uwagę, jak pięknie to zaszło na haczyk. Ładnie jest schowany na łuku kolankowym, grot wystaje, ryba na pewno się zatnie i będzie fajnie to działać. Spróbujcie, złamcie schematy i dajcie znać w komentarzu, na co wy łowicie, bo warto spróbować takich rzeczy, czegoś innego, bo możemy fajnie się zaskoczyć. Nawet potrafią w takie coś uderzyć drapieżniki, bo mylą to z ikrą i naprawdę fajnie to wygląda. Winogrono na haczyku często może zaskoczyć nas niejedną fajną rybą. Warto spróbować i dajcie znać w komentarzu, na co wy najdziwniejszego łowicie i na pewno zrobimy sobie jeszcze serię takich filmów z przynętami mięsnymi, bo tam też jest dużo do pokazania. Do zobaczyska w kolejnych filmach. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. Siemanko, cześć!